Więc znaczenie fundamentów, które żeśmy już przerabiali na, na, na klubie, to jest opanowanie podstawowej praktyki wizualizacji, czyli tych prostych kształtów geometrycznych. To jest jak nauka alfabetu przed próbą pisania poezji. Ta, te wizualizacje, które, do których będziemy doświadczać, które będziemy budować za chwilę, to jest, to jest ta poezja, to jest to mistrzostwo, które, do którego chcemy dojść. I teraz bez solidnego fundamentu e, próby bardziej zaawansowanych wizualizacji mogą prowadzić Was do frustracji, do, do zniechęcenia, czyli wizualizujemy sobie na przykład tą e, kubkę złota, którą byśmy chcieli mieć i ona nam nie przychodzi. Ona nie jest do końca tam, gdzie powinna być. Ona nie jest do końca taka, jakbyśmy chcieli, żeby ona była. I ta początkowa praktyka, te, te fundamenty budują w, w mózgu nowe ścieżki neuronalne. One są odpowiedzialne za tworzenie i utrzymywanie wyraźnych obrazów mentalnych. To jest kluczowa i fundamentalna technika w wizualizacji.